Dzień dobry, dzisiaj chciałabym Was zaprosić do wysłuchania książki Za dużo zimowych zabaw, e, którą napisała Katie Hudson z wydawnictwa Amber. Zobaczymy, o czym ona jest. Żółw właśnie wygodnie się umościł i wtulił w pościel na swój długi zimowy sen. Gdy wtem... Cześć, żółwiku, zaświergotał Rudzik. Czy chcesz przyłączyć się do, do nas na moje lekcje śpiewu? Nie, burknął żółwik. Usiłowałem zasnąć. Żółwie nie lubią zimy. A to dlaczego? Zaświergotał Rudzik. No bo nie, odfurknął żółw. Spakował się i poszedł na poszukiwanie spokojne, spokojniejszego domku. Żółw wtulił się w swoje nowe łóżeczko i już zamykał oczy, gdy wtem stuk puk, stuk puk, stuk puk, stuk puk, stuk puk. Cześć, żółwiku, chcesz porzeźbić ze mną postacie w lodzie? Spytał królik. Nie, jęknął żółwik. Usiłą, usiłowałem zasnąć. Żółwie nie lubią zimy. A to dlaczego? Spytał królik. No bo nie, odpowiedział, odpowiedział żółw i znowu spakował swoje łóżeczko. Żółw brnął przez zaspy śniegu i znalazł nowe miejsce do snu. I znowu żółw wtulił się w swoje nowe łóżeczko. I już zamykał oczy, gdy wtem trach, pac, bum, plask. Hej, żółwiu, chcesz zgarnąć z nami, zagrać z nami mecz na śnieżki? Spytała wiewiórka. Nie, zezłościł się żółw. Usiłuję zasnąć. Żółwie nie lubią zimy. Dlaczego nie? Spytała wiewiórka. No bo nie, jęknął żółw. Dlaczego żadne z nich nie chce przespać zimy? Ponarzekał sobie żółw. Był zmęczony i zziębnięty i potrzebował znaleźć spokojniejsze miejsce do spania. Żółw postanowił wspiąć się jeszcze wyżej nad ziemię. I znowu żółw wtulił się w swoje nowe łóżeczko i już zamykał oczy, gdy wtem oj, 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 lecę, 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 trzask, fiu. No nie, krzyknął żółw. I spadł, łubu dubu du. Jak ja nie lubię tej zimy, powiedział żółw. Żółw wdrapał się na wielką, ośnieżoną górę. Za małym drzewkiem żółw znalazł płaski kawałek drewna. To doskonałe miejsce do spania. Wtulił się w swoje nowe łóżeczko i już zamykał oczy, gdy wtem zjechał jak na sankach, co nie?
Jak żółw śmigał w dół, nie mógł się powstrzymać od uśmiechu. A może ta zima rzeczywiście nie jest taka zła, pomyślał. A jak wyleciał ze swoich sanek, szybował w powietrzu, to nie mógł powstrzymać się od, od śmiechu. A może ta cała zima to coś więcej niż mróz i śnieg, pomyślał. Juhuhu, a jak ślizgał się po lodzie, to zrozumiał, jak bardzo wcześnie się mylił. Tej nocy żółw jeździł na łyżwach, zjeżdżał na sankach i szalał z przyjaciółmi do późna. I nie czuł zmęczenia ani zimna. A może niektóre żółwie polubią zimę mimo wszystko. Życzę Wam, żeby spadł jeszcze śnieg i żebyście mogli pobawić się tak jak nasz żółw. Pozdrawiamy. Do